Zawsze brałem ze sobą sprzęt, to znaczy takie pudełko, gdzie miałem podręczne rzeczy, które potrzebne są do rysowania, czy to ołówkiem, czy piórkiem. I zawsze starałem się tam, gdzie byliśmy, narysować coś, błyskawiczny szkic, lub jak miałem troszeczkę więcej czasu, to rysowałem dłużej. I to dla mnie było cenniejsze niż zdjęcie, bo zdjęcie jest takie zdjęcie jakieś, a tu były związane emocje z tym rysunkiem, bo ja pamiętam, jak to rysowałem, w jakiej sytuacji, gdzie siedziałem, gdzie... No, po prostu czuję to lepiej, znaczy przeżywam później, jak to oglądam, lepiej, bardziej niż fotki.